Sponsorem odcinka jest Hellcase.com, stronka, na której możecie otwierać skrzynki i dropić niesamowite skiny. Wpisując kod matheo dostaniecie darmowy balans, natomiast z kodem matheo1337 plus 15% więcej do depozytu. I możecie go wpisać nawet jeśli użyliście wcześniej innego kodu. Jest dostępnych wiele metod płatności, m.in. kryptowaluty czy skiny do CSGO. Link do stronki znajdziecie w opisie, serdecznie zapraszam.
No i nas Maus musi się wycofać, jest jeszcze Innocent, on będzie chciał walczyć gdzieś w okolicy CT właśnie ze swoim kolegą. No i ten zawodnik, który już od roku nie pokazywał się na profesjonalnej scenie, czyli PHR, on będzie miał na pewno bardzo ważne zadanie. No ale za moment jeszcze jeden terrorysta będzie zamykał bombsite A, będzie obchodził całą akcję od CT, już właściwie dwójka zawodników właśnie od pleców. No i pytanie, czy antyterroryści się tego będą spodziewać. No trzeba będzie grać szybko, będzie trzeba to wszystko szybko rozgrywać, a Diur już wchodzi na plecy. On ma nawet okazję w tym momencie zdobyć ace'a, ale PHR, co robi PHR? On się odwraca. Jeszcze gdzieś ta eliminacja wpada na jego konto. Bomba jeszcze nie defowana, ale mamy przewagę, mamy sytuację 2 na 1. No i ta runda chyba nam się uda. Ta runda musi wpaść na nasze konta, więc świetnie Illuminar Gaming trójkowo w tym momencie. Chyba mogę powiedzieć naprawdę perfekcyjnie. A teraz już PHR, on już rozpoczynał jakąś serię strzałów, no ale teraz niestety Sphinx go wyłapuje. Gdzieś ten timing zagrał pod jego dyktando. No i Vegi będzie musiał tutaj dużo zrobić. On będzie musiał się tutaj naprawdę nastarać, będzie musiał dwoić się i troić, no ale Vegi, on tylko z jednym zabójstwem, Red Star jeszcze z eliminacją, ale jest jeszcze Innocent, on teraz z dwoma fragami. Jeden smoku Snaxa, no i pytanie, czy to wystarczy, bo nasi przeciwnicy mają kałasznikowy, mają także czwórkę, zostaje w tym momencie sam Maus, no ale on na razie pokonuje jeszcze Diura. No i ta pozycja Red Stara chyba jest znana, chyba domyśla się, gdzie jest nasz przeciwnik. Spodobało wam się gdzieś to polami elizejskimi, ale to jest taki standardzik, gdzieś zawsze występuje tak to moje powiedzenie. No ale teraz Diur jednak dwukrotnie, on teraz z dwoma eliminacjami, no ale jest jeszcze na bombsite Bewegi, który już w tym momencie dwukrotnie trafia. A więc Vegi, co robi Vegi? Vegi jeszcze z trzecią eliminacją. Ten atak ekipy Tiki Taka, no został, że tak powiem, rozbity. Chociaż Aiben, on jeszcze głowę zdołał oberwać, jeszcze w głowę zdołał oberwać od naszego zawodnika. No ale ma tylko 3 punkty zdrowia i nie wie, że jest tutaj dwójka rywali, ale zdziwi się Aiben. Więc trafione było to pytanie jednego z uczestników czatu, a teraz Innocent już zabójstwem Flames i jednak także gdzieś w międzyczasie jeszcze fraga zdobywa, no ale jest jeszcze Snax, no i jest sam Sphinx, który no nie wierzy, no nie ma po prostu szans, Sphinx nie możesz tego zrobić. Ojej, chyba, żebym tego nie wykrawał, ale nie, Snax już tyle razy przegrywał rundę i teraz musi ją wygrać. Ależ ładnie teraz zrobiła to ekipa Illuminar Gaming, naprawdę fantastyczne odbijanie, było to, że tak powiem, wszystko zrobione śpiewająco. Oj, może się to okazać naprawdę świetną decyzją, chociaż Aiben rozpoczyna fragowanie. Oberwał za 22 punkty zdrowia, no ale nie było to jakieś bardzo znaczące. Teraz terroryści splitują do konektora. Dorzucony nade, ale Vegi teraz robi robotę! Vegi z trzema zabójstwami z tego P250. Vegi będzie miał okazję na czwartego fraga i Vegi to robi! No i zostaje sam Red Star. I Vegi, a już myślałem. 45 sekund, ale Maus będzie się wychylał od okna. Maus ma okazję, Maus to zrobi, Maus obija rywala, niestety Mausowi się nie udaje.
No i Tiki Takan musi zacząć popełniać błędy. Musi zacząć popełniać błędy, bo... No ale zobaczmy, zobaczmy, jak po prostu te fragi poleciały. Ja aż za nie mówiłem, PHR z zabójstwem, Vegi także już z dwiema eliminacjami. Podzielili się w tym momencie ci dwaj zawodnicy. I jest naprawdę dobrze, jest naprawdę wspaniale. Red Star zostaje sam, czekają. No, ale znaczy właściwie czekają. No nie mogą nic zrobić na Vegi już pierwszą eliminacją. Teraz jeszcze Ivan jednak odpowiada. Flamesy z dwoma zabójstwami. Co robi ten gracz? No i posypał nam się ten atak. Vegi oraz Snax. Ta dwójka ze starego Virtus Pro będzie jeszcze, może nie tego starego, tego, że tak powiem, starego, nowego Virtus Pro będzie musiała jeszcze walczyć, będzie musiała jeszcze coś działać. No i może to być naprawdę arcytrudne, bo teraz będą musieć obracać się nasi zawodnicy. Teraz Iben jeszcze łapie Snaxa, no i ta runda chyba nie wyjdzie, chyba nie wyjdzie. Vegi musiał się odwracać, musiał walczyć na praktycznie każdy front. Vegi obija Flamesiego, Vegi daje jeszcze gdzieś głowę przez tego tiketa. Teraz skany, ależ tych strzałów leci w okolice CT. Ale zobaczmy cały czas, jak to wygląda na mapie. No jesteśmy zamknięci, jesteśmy zamknięci, musimy zrobić coś nieszablonowego. No ale Vegi właśnie to robi. On teraz z eliminacją zawodnika na tikecie. Teraz Mouse widzi jeszcze jednego gracza na konektorze. Oj Mausi, oj Mausi, oj Mausi, zrób to. Jeszcze pomoc od jednego kolegi. Naprawdę świetnie to w tym momencie wygląda od ekipy terrorystów. Ładnie to wszystko rozgrywamy. Mouse z eliminacją, Mouse z drugim fragiem. No i zostaje sam Red Star. Teraz szybko Flamesy, ale dwójka naszych graczy powinna poradzić sobie na bombsite B z jedynym graczem, który w tym momencie w kuchni, no ale on eliminację także od siebie gdzieś dołożył, no ale Mouse, na szczęście był Mouse, gdzieś od tych pleców, on tego ważnego fraga zdobył, ale teraz trójka terrorystów będzie ruszała, będzie na pewno chciała tą rundę numer 14 wygrać, bo to jest ich okazja, mają przewagę, nie ma jednak defuzów, będą musieć się śpieszyć zawodnicy z ekipy CT. No ale Mouse, on teraz ma jeszcze kontrolę nad tą kuchnią, będzie mógł zabić Sfinksa, będzie musiał sobie poradzić. Sphinx tylko z uspem, będzie pewnie czekał na jakąś pomoc od kolegi, na jakieś wychylenia właśnie od zawodnika Red Stara albo od Ibena, no ale Innocent, Mouse, te fragi lecą na nasze konto. No ale Iben jeszcze co prawda trafia teraz tą snajperką, więc sytuacja 1 do 1, no musi wychylać się chyba Mouse, no przecież nie musi, bo wie, że defusa nie ma, że szans także, Mouse wykańcza tą rundę. Ojej, to by było naprawdę, to by było na pewno wspaniałe, no ale na to jeszcze musimy czekać, bo Flames na razie z eliminacją, on gdzieś się odpowiedział na Mausie, który wcześniej tego Undera zajął. No i teraz PHR ma ogromne kłopoty, PHR musi się odwracać, no ale PHR nie daje rady, jest jeszcze jednak dwukrotnie w tym momencie Vegi, no ale jest także Sphinx, ale teraz nam idzie, będzie działa się ta ostateczna walka, no ale Vegi, ten zawodnik naprawdę dzisiaj robi fantastyczne rzeczy. Będzie już nerwówka, bo Illuminar Gaming wracało, wracało, było blisko.
Teraz może okazać się, że jest jednak zbyt daleko, bo Sphinx teraz z pierwszą eliminacją. Lecą jednak smoki, lecą jednak gdzieś właśnie te granaty dymne na shorta. Będą odcinać i właśnie tą pozycję. No ale dwójka antyterrorystów zdążyła już jako tako się ustawić. Jeden gracz pod oknem, jeden zawodnik, czyli Red Star za bombside'em. No i chyba wydaje się, że dobrze to zostanie rozegrane, bo teraz Red Star z trzema eliminacjami. Red Star chyba z czwartym zabójstwem, chociaż walczy jeszcze Innocent, ale nie uda mu się. To Red Star tą przebitkę wygra. A już teraz szykuje nam się wejście pod ten bombsite A. Poleciały smoki, poleciał tak zwany standard. No ale czy to wystarczy? Gdzieś te pistolety. Na razie Flame z zabójstwem. Teraz jeszcze jeden frag od Flame'a. Vegi w międzyczasie zawija jeszcze Sphinxa, ale to cały czas jest niekorzystna sytuacja dla nas. 4 na 2. Ginie jeszcze Innocent, no i zostaje sam Mouse. Chociaż on na razie z ładnym headshotem. Dorzuci jeszcze flasha. Będzie jeszcze walczył, ale chyba wrogów jest zbyt wielu. Chyba nie ma szans. No i niestety dla naszych rodaków kończy się ta mapa wynikiem 16-11. A terroryści już jakby zdecydowani, oni będą splitować się do bombsite'u B przez mida oraz przez schody. No i PHR będzie przed najtrudniejszymi zadaniami tutaj na początku. On nie może nawiązać jeszcze walki z rywalem, chociaż teraz już oni zauważyli. Maus na razie ma kłopoty, Sphinx z eliminacją, chociaż teraz Innocent jeszcze z jednym zabójstwem. Terroryści korzystniej, zdecydowanie korzystniej gdzieś się te eliminacje odnajdują. Dury jeszcze z dobrą pozycją i zostaje Snax. O, to jabłko jest wielkie, ale Snax jest głodny i może teraz, może w takiej sytuacji jeszcze Snax powalczy. No ale nie rozpoczyna się dla niego zbyt pięknie ta runda, bo on już oberwał za 97 punktów zdrowia, chociaż Snax jeszcze coś próbuje wykombinować, chociaż nie wiem, czy będzie w stanie, chociaż nie wiem, czy będzie na to opcja. Teraz zafejkował jeszcze Snax ucieczkę, tak żeby rywale spodziewali się go od innej pozycji, żeby mógł mieć tą milisekundę przewagi w momencie pikowania. No ale Snax, on ma kłopoty, on tego czasu po prostu zabraknie. Walka, PR teraz jeszcze z dobrym nade'em, oj zaboli, zabolał bardzo Ibena, zabolał bardzo Red Stara, ta pyrka dobra, PHR teraz jeszcze jest na posterunku, jeszcze z jedną eliminacją, ale jeszcze teraz Instaheada dostał nasz zawodnik, ale do pomocy jest jeszcze Innocent, jest jeszcze Mouse, a więc teraz sypie się ta ofensywa naszych przeciwników, ale Sphinx, Duro, oni nie chcą jeszcze, że tak powiem, składać rękawic, oni cały czas chcą zwyciężyć jeszcze tą rundę 4. Bomba zaplantowana, te smoki jeszcze leżą, no będą musieć nasi zawodnicy troszeczkę poczekać, będą musieć zająć dogodne pozycje. PHR już tutaj zeskakuje, stracił troszkę punktu zdrowia, ale naprawdę niezbyt wiele. No ale Sphinx, on może być zaskoczeniem, że już gdzieś tak agresywnie zajął tą pozycję na schodach. Słyszy już na pewno PHR-a. No i wydaje się, że za moment powinien być rezultat 2-2. Nie, chociaż PHR ładnie wychyla się na Sphinxa. Gdzieś tam wybejtował, gdzieś tego się spodziewał. No i Diur nie ma szans. Diur namierzony także przez PHR-a. Jeden ten, który jest bliższy sercu nam, czyli ILLUMINAR Gaming. Jeden ten, który jest, że tak powiem, znienawidzony w tym momencie przez naszą społeczność. Może nie znienawidzony, to zbyt mocne słowo, ale na pewno gdzieś chcielibyśmy, żebyśmy zaczęli po prostu cisnąć rywali. Tak jak w tej rundzie numer 8, bo teraz ILLUMINAR Gaming świetnie rozpoczęło tą batalię. Zostaje sam Iben, a więc jest realna szansa, że za moment wpadnie ten drugi punkt, że zaczniemy pewnie kroczyć po zwycięstwo. Teraz Vegi wykańcza jeszcze ten marsz.
To teraz rozgrywają zawodnicy terrorystów, kręcą, flesze wlecą granaty, a Maus teraz niecelnym strzałem. Maus ma kłopoty, chociaż on teraz jedną eliminacją. Jest jeszcze zabójstwo od PHR-a. Maus dwukrotnie! No i Maus, teraz on jest na naszych oczach. Teraz robi coś fantastycznego, skan jeszcze od Mausa. Zauważył tam gdzieś cień rywala, zauważył gdzieś tam jego bioderko wystające zza tego drewna. No i mamy tą rundę. Będzie szansa, ale terroryści także je mają. Oni ostatnimi czasy jeszcze jedynie pistolet. Teraz PHR ładnie rozpoczyna tą rundę. Mamy dwie eliminacje przewagi, chociaż teraz Innocent nie radzi sobie. Sphinx ładnie gdzieś tym kątem, gdzieś tym samym barkiem, gdzieś na tym kucaku wychylił. I on także zabójstwo, gdzieś tego fraga otrzymywał. Teraz jeszcze Iben próbował, Iben jeszcze chciał złapać Wegiego, a Sphinx teraz wchodzi na plecy. Oj, to może za moment okazać się naprawdę kiepskie, bo Snax jeszcze timingowo gdzieś patrzy w inną stronę. Sphinx zabija dwukrotnie, no ale jest jeszcze Maus, który zabija Dziura. Cały czas ta runda na styku. Sytuacja 2 na 2. Wegi, zobacz, Wegi poradź sobie niestety, Sphinx z triplem. Sphinx naprawdę robi, nawet nie z triplem, Sphinx z kwadrą. Będzie miał okazję, żeby zabić jeszcze Mausa. Chociaż on kompletnie od innej strony i może Maus namierzy tą bombę. Ależ to było piękne, chociaż Maus, no będzie ciężko. Ważna, nasi zawodnicy już pchają tą rampę, oni nie chcą się poddać, oni chcą jeszcze to spotkanie zwyciężyć. Kto wie, może wynikiem 2 do 1, a raczej innych opcji nie ma. No ale pierwsze trzeba na tym Vertigo popracować, bo no na razie ta runda nie zaczyna się zbyt dobrze. Sphinx z eliminacją, teraz jeszcze nasi zawodnicy zafleszowani, rozbijana w tym momencie ofensywa. Zostaje sam Wegi, ale Wegi szans nie ma, on jest dojeżdżany z każdej pozycji. Flamesy, myślę, mogę powiedzieć w tym momencie rozpaczy, chociaż Maus jeszcze chce oblicze właśnie tej 17 batalii zmienić. Teraz jeszcze agresywnie wychyla się Snax, Snax z ładnym headshotem, Snax ma jeszcze okazję, Snax z dwoma zabójstwami. Nie wiem, jakim cudem Snax tam się ostał przy życiu, ale teraz podkręcił tempo, podkręcił gdzieś teraz ten gaz w swojej ekipie. No i ruszyła maszyna, bo Illuminar Gaming ma przewagę 4 na 2, a więc może jeszcze taka runda force wpadnie na konto naszych przeciwników, naszych zawodników oczywiście, to miałem na myśli Snax już trzecim zabójstwem, a więc zostaje sam Iben. Oj, fantastycznie zadziałała teraz ta szaleńcza gra naszych graczy. No ale Iben jeszcze żyje. PHR już od mida. PHR już on usłyszał gdzieś ten zeskok. PHR jednak nie będzie potrzebny, bo Maus Ibena wykańcza, więc 12 do 5. A więc przegrywać 14 do 9, jak to wie, po rundzie ekonomicznej lub kolejnym forsie 15 do 9, a więc no runda ewidentnie dla ekipy Tiki Taka za 2 punkty, a kto wie, może nawet za 3. Teraz już Flamesy się wychyla, już tą pierwszą eliminację daje. Widział jeszcze chyba jednego terrorystę. Teraz jednak Stax próbował jeszcze się wychylać, jeszcze dać od siebie gdzieś tą eliminację, ale posypał się kompletnie atak w tym momencie. Gramy, gramy, jest decyzja, będziemy próbować teraz rozgrywać dwa force, żeby wrócić. Oczywiście w następnej rundzie już nie będzie innego wyjścia, no ale dobrze się to rozpoczyna, bo Wegi gdzieś razem z PHR-em, razem sobie ze Sphinxem, ale teraz Red Star, on słyszy to wszystko, on teraz wchodzi jeszcze na plecy, on nie robi jeszcze full controla i Red Star będzie mógł bardzo namieszać. Red Star łapie jeszcze zawodnika, który niósł pakę, no ale Niestety, no chyba Diur także, znaczy Diur na pewno eliminację jeszcze zdobył. Teraz Iben jeszcze agresywnie sprawdza pozycję, on gdzieś na blisko jest z tą AWP-ą. Zobaczymy jednak, czy trafi, Iben ma kłopoty, Iben teraz nie radzi sobie, ale jest jeszcze pomoc od kolegi, jest jeszcze PR dwukrotnie. No ale zostaje sam Maus i przed nim właśnie będzie to bardzo trudne zadanie, które na pewno chcielibyśmy, żeby udało mu się wykonać. No ale Maus teraz jeszcze z jedną eliminacją, Maus z dwiema eliminacjami, a więc jednak Illuminar Gaming nie trafił timingiem, to my w dobrym momencie się wysypaliśmy, to my mamy kontrolę nad skarpetą, on chyba sobie z tego nie zdaje sprawy, że moment z prawej strony biegnie trójka graczy, no i Flamesy ma ogromne kłopoty, Flamesy namierzony, ale Diur i Red Star, oni także robią robotę, sytuacja 2 na 2, ale te 6 fragów, te 6 zabójstw poleciało w momencie, teraz PHR jeszcze ubezpiecza tą drabinę, ale PHR musi teraz ugrać tego gracza 1 vs 2, bo Red Star w międzyczasie jeszcze z jednym fragiem, ale PHR na razie sobie radzi, PHR chce odpowiadać, PHR chce wszystko rozgrywać to bardzo pewnie. Czy PHR odwróci się gdzieś, aż teraz mijają się zawodnicy, ale PHR teraz to wszystko słyszy. Sphinx zdołał uciec, a PHR będzie plantował bombę. PHR wie, że już tego na pewno jego przeciwnik nie powinien słyszeć. A więc no będzie przewaga na pewno tego, że PHR dokładnie zdaje sobie sprawę, gdzie jest jego rywal. Sphinx jeszcze myślał, że bomba została zaplantowana na bombsite B. No ale tak się nie stało i Sphinx teraz zobaczymy, kto lepiej sobie poradzi. PHR już chyba wie, gdzie jest Sphinx. Chociaż nie wie tego Sphinx i ładnie mamy tą 12. rundę. Jest... Tutaj był lot, była złamana noga, Maus mocno gdzieś tam spadł, no i Red Star niestety go znajduje. Oj, źle ta runda nam się rozpoczyna, niestety mamy kłopoty, mieliśmy okazję, no ale Sphinx, ta M4, ta jedna M4, z której w poprzedniej rundzie miałem czelność, że tak powiem, się śmiać, doprowadziła nas do tego miejsca, w którym teraz jesteśmy, a więc do wyniku 15-13 dla ekipy Tiki Takan. Teraz jednak atakowany bombsite B, dorzucony jeszcze mołotow pod nasze nogi, musieliśmy to wszystko gasić. Iben z eliminacją, teraz jeszcze Sphinx dokłada coś od siebie. Sphinx kończy to spotkanie, niestety przegrywamy 2-0.
Just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer.